Zapraszam Was na 30-lecie Kościoła Misja Łaski w Polsce. Ja tam będę, już jestem zapisany z całą rodziną i będzie mi przykro, jak Was tam nie będzie, więc zapisujcie się jak najszybciej. Pastor Maciek z Warszawy zbiera zgłoszenia. Wszystko jest na stronie ggwo.pl. Także zapraszam Was serdecznie. Będziemy świętować 30-lecie. Będziemy przypominać sobie wszystko to, co Bóg przez te 30 lat zrobił w Polsce i w naszych miastach, w naszym życiu. I nie tylko w Polsce. Żegnam, do zobaczenia. <laughs>